Witam was wszystkich, tutaj Michał i dzisiaj daję wam na tapetę triple Moaba wbitego przez dregena NT, czyli bardzo mojego dobrego znajomego, którego serdecznie pozdrawiam, wbitego na mapie Dome. I teraz ciekawy jest tryb, na którym grał, ponieważ jest to CFFD, czyli cała kasa dla Denka, nazwa trochę idiotyczna, ale tryb całkiem ciekawy, ponieważ jest to taki sabotaż, z tym, że ten, kto przejmuje paczkę, jest kolosem, z tym, że ten kolos może dostać specjalistę i wbić Moaba. Jest to naprawdę bardzo ciekawy mecz i ma tutaj quad faila, ponieważ zginął też na specjaliście sporym, chyba to wtedy było na dubla dopiero, ale potem wbił jeszcze wbił wszystkie trzy Moaby, więc jest triple Moab. Bardzo wielkie brawa dla niego za ten gameplay i jego kanał chyba jego kanał, jeśli w ogóle ma, będzie w deskrypcji, jeszcze się go popytam, więc jeśli będzie, to dam do deskrypcji, a jeśli nie, to nie. Ale tematem na dzisiaj jest tak, przyszła pora na mój hejt na Call of Duty Ghosts. Skoro widzicie gameplay z Call of Duty MW3, to może mam okazję, żeby powiedzieć coś w końcu o tym zasranym gównie, którym jest Call of Duty Ghosts. Więc może wam się wydawać, że jeśli wbijam jakieś kemy i tak dalej, to sądzę, że ta gra jest naprawdę dobra. Otóż gówno prawda, ponieważ sądzę, że ta gra jest beznadziejna. Gra jest naprawdę od podstaw zjebana przez głupie, idiotyczne rzeczy typu. I teraz będę wymieniał, bo jest kilka rzeczy, kilka spraw, o których trzeba powiedzieć, które niszczą tą grę od środka i przez co staje się praktycznie niegrywalna chwilami. Więc zaczynając. Zacznijmy może od tego, co najbardziej denerwuje, a rzeczą, która najbardziej denerwuje, jest na pewno EAD, czyli ładunek wybuchowy, połączenie Bouncing Betty, C4 i Claymora w jednym. Naprawdę siła tego gówna jest naprawdę niesamowita i uniknąć tego jest niezwykle ciężko, nie posiadając tarczy na perku, praktycznie nie da się tego obejść. Można odskoczyć, chociaż też z bardzo dużymi obrażeniami na sobie. Więc jako że mamy mało czasu dosyć na wymienienie wszystkiego, co jest z tą grą nie tak, przejdę już dalej, czyli to, co wspomaga ładunki wybuchowe, to jest perk, który jest idiotyczny. Jest to perk niebezpiecznie blisko i ten perk jest typowo nastawiony na kamperów i nobków, którzy używają tuby, C4 i EAD właśnie. To jest typowo kamperski perk, typowo nubski perk i nie rozumiem sensu wstawiania go do tej gry. Od razu wspomnę o tym, że jaką klasę można zrobić, posiadając wszystkie te rzeczy. Otóż tak, bierzesz sobie, człowieku, tarczę, do której można dołożyć radar w tej grze, bierzesz sobie perk niebezpiecznie blisko, bierzesz podwójny granat zabijający, czyli w tym wypadku prawdopodobnie C4, bierzesz niebezpiecznie blisko, bierzesz szybsze użycie sprzętu, wyposażenia i co robisz? Idziesz z tą tarczą, wszystko widzisz, zabijesz, nie mogą cię zabić, ale ty zabijasz od razu, ponieważ C4 plus niebezpiecznie blisko równa się pewny zgon, ponieważ czegoś takiego praktycznie nie da się przeżyć. A jeśli tak, to z bardzo dużymi obrażeniami na sobie i jednocześnie praktycznie jesteśmy nastawieni na to, że następnego ciosu już nie przeżyjemy. Więc dalej, rzeczy overpowered. Więc zacznijmy od tego może, od tego OP kundla, czyli latające OP bydle. Wspomnę krótką historyjkę z mojego FFA, które grałem na początku tej gry, ponieważ jestem na mapie Warhawk, wchodzę do tego budynku, gdzie są dwa wejścia, drabinka i schody, i schodzę sobie na dół i nagle słyszę, że z góry słyszę jakieś dziwne kroki. I myślę sobie, o kurna, to ten pies. Odwracam się, a co robi ten pies? Jestem na dole schodów, a te schody były dosyć wysokie. A ten pies leci na mnie. I ja w tym momencie, Boże, to lata! No i Matko Boska, Jezus Święty. To jest naprawdę OP kundel i jeśli ty go używasz, to jest upośledzony, on ci nie pomoże. On się zachowuje jak jakieś, nie wiem, biedne, biedne, biedne psisko. Naprawdę, to jest bardzo biedny pies, jednak kiedy zaczniesz do niego strzelać, rzuca się na ciebie zębiskami, biegnie 50 na godzinę, włącza mu się dopalacz w dupie, rzuca się na ciebie z zębiskami i nie możesz nic zrobić. A w dodatku ten pies jest mutantem, bo ma takie obrażenia powiększone, tyle musi dostać na mordę tych kulek, żeby w końcu paść, kurde, na tą ziemię, że to się w głowie nie mieści. Prawie cały magazynek z broni. I sama obrona przed takim psem to jest nastawianie się na zgon ze strony reszty przeciwników, która w tym czasie ma mnóstwo czasu, żeby cię udupić. Jeśli chcecie zobaczyć głupotę tego psa, zapraszam was do filmu Maniaka, który bardzo dobrze opisał sytuację z tym psem. Dalej, bo nie mam czasu, bo takiego dużego syfu w tej grze jest, tak dużo tego syfu w tej grze jest, że czas mi się kończy, więc dalej. Overpowered snajperki. Snajperki w tej grze wszystkie zabijają na hita. Oczywiście jeśli ty strzelasz, to zawsze będziesz miał hitmarkera, ale jeśli przeciwnik strzela do ciebie, zawsze zginiesz na strzała. Zdarzało mi się, że na 23 streaku, mając na sobie kamizelkę, umierałem od tej snajperki z tłumikiem na jeden strzał w biodro. Więc to jest paranoja, snajperki są za mocne, w dodatku nie ma kołysania broni, nie ma kołysania celownika, dlatego zabicie z takiej snajperki jest po prostu żadnym wyzwaniem. Nie ma quickscope'ów takich jak w Call of Duty MW3, więc już naprawdę, ale quickscope'y są, żeby nie było, jeszcze bardziej OP. Więc nie ma w ogóle wyzwania, żeby z taką snajperkę okiełznać, ponieważ nawet skończony noob potrafi cię nią zabić. Dalej, bo to jeszcze nie koniec, to jest dopiero początek. Zacznijmy od tego celowniczka dla upośledzonych, czyli trackera, którego noby wstawiają do LKM-a i siedzą w rogu. To jest podobnie jak znacznik celu z Call of Duty Black Ops 2.
Dajmy dalej, biorą sobie LKM-a, biorą celownik termalny, który naprawdę jest w tej grze super mocny, ale na szczęście jest na niego perk, szkoda, że kosztuje 3 punkty i nazywa się Incognito. Dalej, bo już czas się kończy, bo zostały może 2 minuty gameplayu. Powiedzmy trochę o mapach, które są fatalne w tej części. Ludzie, mapy w tej części to jest paranoja, to jest chore. Te mapy są chore, są beznadziejne i w grze może jest 16 map, z czego około 10 jest beznadziejnych. Po prostu są do dupy, są zjebane od podstaw i przepraszam za słowa, ale inaczej się o tej grze nie można wypowiadać, ponieważ te mapy są gówniane. Przepraszam, co robi w tej grze mapa typu Chasm, co robi mapa typu Siege, mapa Stormfront. No, te mapy nie są na 6 na 6, te mapy w ogóle nie powinny się znaleźć w części Call of Duty. Najlepsze mapy, proszę Państwa, są w Call of Duty Modern Warfare 2 i w Call of Duty Modern Warfare 3. Natomiast w Call of Duty Black Ops 2 są mapy ze świetnym klimatem i mimo że są gówniane, to przynajmniej miło się na nich grało. Więc dalej, kolejnym minusem jest gówniana kampania w tej grze, ale o tym się wypowiem w innym filmie. Kolejnym minusem jest brak odczuwalnego klimatu tej gry. Ta gra nie posiada własnego klimatu i to czuć już na starcie. Ta gra nie posiada uczuć, że tak powiem. Włączcie sobie Call of Duty Modern Warfare 3. Jest to moja ulubiona gra, moja ulubiona część koda i jeśli ją włączam, czuję na starcie, że emanuje coś z tej gry, że czuć ten klimat, że aż się chce grać. W Call of Duty Ghosts chce się wyłączyć. Call of Duty Ghosts chce się wywalić przez okno, a czasami zdarzają się tak absurdalne sytuacje, ale na to zrobię osobny montaż, że brakuje mi słów. Ale ogólnie to, co zrobić, żeby ta gra była lepsza? Kilkanaście patchy, wprowadzić perki na EAD, na psa. Czemu nie ma perka z rozszerzenia Stalkera z Call of Duty Modern Warfare 3, które brzmiało tak. Opóźnienie eksplozji ładunków wybuchowych. Czemu tego nie ma? Nie wiem. Są beznadziejne perki, bronie są bardzo fajne, ale to jest naprawdę małe pocieszenie. Gra jest do dupy. Dziękuję wam za obejrzenie tego filmu. Sprężałem się, bo naprawdę spokojnie mógłbym się na ten temat wypowiadać przez 15-20 minut, ale jako że gameplay był dosyć krótki, mimo że trwał 8 minut, to <laughs> no jakoś się sprężyłem, ale jak to wyjdzie w praniu, to zobaczymy. Dziękuję wam za obejrzenie tego filmu. Pozdrawiam Dregena, który dał mi ten gameplay. I jeśli chcecie jeszcze dzisiaj Kema z każdą bronią, odcinek Kema z każdą bronią, napiszcie w komentarzu lub jeśli dostanę 15 łapek w górę pod tym filmem, od razu automatycznie wrzucam jeszcze dzisiaj Kema z każdą bronią. Dziękuję wam za uwagę. Cześć!